Wspomnienia tamtego dnia wciąż mnie prześladują. Obraz tych głów rozłożonych na stole, makabryczna uczta dla wron mojego własnego sumienia. Wymioty, które nastąpiły później, nie były tylko wydaleniem tego, co połknąłem, ale desperacką próbą oczyszczenia brudu, który wbił się w moją duszę. Moje życie było mieszaniną popiołu i rozpaczy. Każdy dzień walką o przetrwanie w świecie, który ugiął się pod ciężarem nieznanej zarazy. Ta choroba, która w 2008 roku zamieniła Rosję w pustkowie horroru, nie tylko zdziesiątkowała populację, ale także zerwała zasłonę cywilizacji, obnażając brutalność ukrytą w każdym człowieku. Ja, Marek, brnąłem przez to przeklęte istnienie, duch samego siebie, nawiedzany echami przemocy, której dopuściłem się pod egidą bratwy. Moje ręce, kiedyś zdolne do tworzenia, były teraz splamione krwią niewinnych, a przeszłość chłostała mnie żywymi wizjami moich ofiar. Odór rozkładu zdawał się przywierać do mojej skóry, metafora zepsucia mojej duszy, odpychając każdego, kto ośmielił się zbliżyć. Mój brat, Szymon, był kotwicą, która